Siema wszystkim, tu Maciek. Wiem, nie wygląda to może tak, jak zawsze wyglądało, no ale miałem mały wypadek jakieś 2 tygodnie temu, ale nie o tym chciałem gadać. A o czym chciałem gadać, to jest to, że właśnie jesteśmy na naszej podróży dookoła Irlandii. Pierwszy filmik z Poderażu może był taki niemy, trochę bez narracji, ale od tej pory już coś tam będę wam opowiadał. To co, no wystartowaliśmy we trzech. Mam nadzieję, że jeszcze jeden kolega do nas dołączy dzisiaj wieczorkiem na miejscu pierwszego postoju. Lecimy w składzie Bartek i Łukasz. Łukasz teraz sobie siedzi na telefonie, załatwia jakieś biznesy. Jeżeli chodzi o sprzęty, to lecimy na NC 750 ze skrzynią DCT. Bartek leci na Hornecie 600 z 12 roku. Zapakowany jak dromader, jak prawdziwy turysta. No i ja lecę na swoim gusku. Na razie przejechaliśmy tam jakieś, nie wiem, ze 100 z czymś kilometrów, bo przy okazji robimy też punkty z Photoraili. Kto wie, o co chodzi, to będzie wiedział, o czym mówię. Także jesteśmy przy punkcie numer 4, gdzieś w północnej Irlandii. Jest to taki monument poświęcony, przypuszczam, jakimś kierowcom rajdowym, motocyklowym. Na to wygląda. Także wycieczka przebiega bardzo fajnie, temperatura powietrza oscyluje między 18 a 20 stopni, jest sucho, nie zapowiada się, żeby było deszczowo. Także cóż, no łyk wody i lecimy dalej. Także do następnej narracji. See ya. Dobrze, panie i panowie, jesteśmy przy punkcie kolejnym z Photoraili, punkt numer 3, miejscowa nazywa się Dowlesbawn. Jesteśmy gdzieś za Belfastem, zmierzamy dalej w kierunku Larne. I tam dalej będziemy się kierować na północ, wzdłuż wybrzeża. Będziemy jechać bardzo fajną drogą. Mam nadzieję, że uda mi się coś tam nagrać. Sprzęty ok, humory dopisują. Łukasz jak zwykle gra w Candy Crush Saga, non-stop gra w Candy Crush Saga, za każdym razem jak się zatrzymamy. Dowlesbawn wygląda mniej więcej tak. Nie wiem, co to było, no ale no wygląda tak średnio ciekawie, moim zdaniem. Także nic, łyk wody i lecimy dalej. W sumie to musimy się gdzieś na kawę zatrzymać, to zanim jeszcze dolecimy do następnego punktu, to prawdopodobnie będzie jeszcze jakiś postój.
Także panowie i panie, jesteśmy gdzieś za Larne, przesuwamy się w kierunku północnym. Droga teraz jest po prostu niesamowita. Popatrzcie na to. Asfalt gładki jak po stole. Z jednej strony góry, z drugiej strony morze. I fajne motory mamy. I nawet Łukasz jest, jeszcze się nie zgubił. <laughs> I to jego nycy. Pięknie. Chłopaki już się raczą kawą. Elegancko. I ciastem fajnym. Dziękujemy, Justyna, za dobre ciasto. Wszyscy będziemy wpieprzać ciasto. Bart już też z kawą stoi. Okoliczności przyrody mają całkiem fajne. Jesteśmy gdzieś między Larne a resztą świata. Nie wiem, gdzie to jest dokładnie. Ale trzeba sobie zrobić małe przerwę na ciasto i kawę. Z tejże oto małej kuchenki polowej, także jesteśmy przygotowani na każdą ewentualność. I plan jest, żeby się poraczyć kawą i ciastem w tych pięknych okolicznościach przyrody. Przez chwilę chociaż.
Tak. Dojechaliśmy do następnego punktu, który wygląda właśnie tak. Nazywa się Ballydavid Cottage. To jest wciąż, wciąż gdzieś w północnej Irlandii, niedaleko od Ballymoney, tak mi się wydaje. Chłopaki wciąż są. Nie zgubili się. Łukasz jak zwykle biznesy. Ten to kurwa będzie miał dosłownie czerwone ucho po tym wyjeździe dosłownie. No ale dobrze, dobrze. Jedziemy dalej. Wszyscy mamy się dobrze. Guzek jak na razie spisuje się alright. Stąd będziemy cisnąć do Letterkenny. Nie wiem, ile to jest, ale przypuszczam, że godzinkę, może ponad godzinkę jazdy. I tam będziemy sobie szukać już jakiegoś spanka. A być może na polu namiotowym, być może na dziko. Ale taki jest plan, więc oczekujcie jeszcze jakichś nagrań dzisiaj, przypuszczam. Hej, dojechaliśmy do jakiejś miejscowości, nazywa się Downing. Wow, pogoda nie zachęca. Zrezygnowaliśmy z namiotów i wbijamy do B&B fajnego. Także jest git. Hello.
Hello.
How are you?
No.
Oh.
I need some names.
Yo, yo, yo. Dotarliśmy do Downing. A, to już o tym mówiłem. No, w każdym razie zrobiliśmy sobie zdjęcie przy tej armacie. Chyba już o tym mówiłem, nie wiem. W każdym razie zrobiliśmy sobie zdjęcie przy armacie, przy punkcie numer 1. Mieliśmy dzisiaj biwakować, ale w sumie się okazało, że pogoda jest nie za bardzo sprzyjająca. Trochę pada i tak sobie pomyślałem, że jak mamy jutro na mokro składać namioty, to nie będzie to chyba zbyt fajne i jechać gdzieś dalej w trasę, bo jeszcze przed nami 3 dni jazdy. I zdecydowaliśmy się na B&B, także Bart tu jest ze mną. Łukasz ma oddzielny pokój. I co? No, mamy tam po piwerku na wieczór jakieś jedzonko. Posiedzimy sobie, a jutro co? A jutro śniadanko z rana, wiadomo, będziemy mieli tu w cenie, bo to jest B&B. I dalej droga. Witamy w dzień drugi naszej motowyprawy. Jesteśmy już po śniadaniu. Niestety nic nie nakręciłem ze śniadania, bo zapomniałem kamerki, ale wierzcie, że było pyszne. Full Irish breakfast jak zwykle, plus jakieś tam dodatki, naprawdę było ok. Jesteśmy już na zewnątrz, ogarniamy motory, zapinamy cały gear. Nawet węteczka się trafiła, chociaż na razie jeszcze nie było okazji użyć. Bartek już zbroi swojego Horneta, mój guzior stoi jeszcze na lekko. Łukasz już jest z przodu, jak on to sam powiedział, starzy ludzie nie mogą spać, wstał wcześniej, już wszystko ma pozapinane, ale zaraz podjedzie do nas tu, to jeszcze się na spokojnie my przygotujemy do wyjazdu i co? Lecimy dalej, dzisiaj w kierunku Ballina.
No, będziemy lecieć wzdłuż wybrzeża jakimiś tam takimi cienkimi dróżkami. Zobaczymy, dokąd dojedziemy. Byłbym szczęśliwy, jakby nam się udało dojechać gdzieś w okolice Galway. Ale mówię, nie chcę lecieć po łebkach, będziemy jechać to, co chcemy jechać. Więc zobaczymy. No jak się uda, to się uda. Także do zobaczenia później. Nie. Gdzie my jesteśmy? Jak byście tu dojechali tymi motorami? Jak tyś tu dojechał? Ten motor tego nie potrafi.
Ale ja trafię.
<laughs> Ale miejscowa, ty, patrzcie na to. Kurwa, świat o tym zapomniał chyba. Wiesz, że mi przyszło przez myśl, żeby się tu wczoraj rozbić? No gdzieś tu, nie? Ja to zobaczyłem, ten zjazd i tak sobie myślę.
Zostajemy.
Yo, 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 patrzcie, jaką mamy znowu pogodę. Łukasz aż musi ubrać swoje kalesony, bo kurde, stwierdził, że nie chce, żeby mu tam chlupało w torbie i powiedział, że zatrzyma się, ubiera.
Zbyt mokre.
No. Nie wiem, co jest grane dzisiaj. No raz jest słoneczko, raz jest deszcz. Nie wiem. Ty, Bartek, co powiesz?
Irlandia. Irlandia. To jest po prostu.
If you don't like Irish weather, just wait 5 minutes, it's gonna be changed. Ładnie. Dobra, przynajmniej konie jadą normalnie jakoś. Już mamy tu przejechane, nie wiem ile. 475. No, spalanie 4,5. Jest git. Coś ci spadło na wydech.
Ej?
Dobra, będziemy jechać dalej. Łukasz zabrał nas do swojego kolegi do B&B.
Zdrówko.
Zdrówko. Ale patrzcie na to. Jak to jest możliwe? Podobno jeździmy dzisiaj na motorach, to może być i zero.
Hiszpańska armada.
Ej, jesteśmy w jakimś miejscu, gdzie jest dosyć historyczne.
Ogólnie słowem kluczowym, czy stwierdzeniem kluczowym, jeżeli chodzi o to miejsce, to jest Spanish Armada. Podobno gdzieś tam w czasach, nie wiem, w którym mogło to być, w wieku XVI czy w którymś, tutaj dopłynęli Hiszpanie i chcieli zrobić inwazję tutaj na wyspę Irlandię, ale Anglicy ich tu gdzieś wykosili. Podobno ich galeony były zatopione gdzieś tam w oddali, a ci, co wypełzli gdzieś tutaj na tą plażę, to ich zdziesiątkowały ich te wojska angielskie. Do dzisiaj wyławiają gdzieś tam z morza jakieś armaty należące właśnie do tych hiszpańskich galeonów. Gdzieś one są tutaj, tam gdzieś w miasteczku są jako atrakcja turystyczna, można to zobaczyć, może mają jakieś małe muzeum. No, także gdzieś tu na tych plażach kiedyś dokonano niezłej rzezi. Dzisiaj to wygląda pięknie. Ludzie się kąpią, surfują, pływają. No ale te kilkaset lat do tyłu pewnie ta plaża była pokryta krwią. A my co? My lecimy dalej w kierunku Sligo. Nie, chłopaki? <laughs> No tak, i dotarliśmy do kolejnego punktu. Punkt numer 21. O ciekawej nazwie Landlord Oppression. Na dobre to wyszło to, że pogoda się poprawiła, jest 19 stopni. Punkcik wygląda tak. W ogóle jest ciekawa historia. Ten pomnik jest poświęcony gościowi, który stracił życie w obronie swojej posesji przed landlordem. Ciekawostka. Ciekawostka. No dobrze, czyli 21 punkt zaliczony. Teraz będziemy się kierować w kierunku Newport najprawdopodobniej. No, zobaczymy, jak nam pójdzie. Ale pogoda jest git. O, nawet ktoś jedzie. Dobra. Chwila odpoczynku i lecimy dalej. Mały update. Mieliśmy zrobić tylko zdjęcie i spadać, ale Łukasz zaproponował kawkę. No to mamy. Elegancko, spalniczka. Ja nawet sobie przekąskę zrobiłem. Także Józef, smacznego. No i wjeżdżamy na Achill Island. Dobra, wiesz co?
Wjechaliśmy na Achill Island. Zmęczony?
Nie.
Nie? Okej. Ja idę chyba po loda. Jesteśmy właśnie na Achill Island. Cokolwiek to znaczy. Jest tu jeden punkt do zgarnięcia, także za niedługo pewnie tam podjedziemy. Idę po loda, nara. Zajebiście. Ale w ogóle już zaczyna się taka fajna... Wow. To jest niesamowite. Nie wiem, co powiedzieć. Obczajcie, jaka akcja. Wyjechaliśmy sobie z Achill Island. Mieliśmy jechać w kierunku Galway i tam szukać sobie jakiegoś spania. Okazało się, że do Łukasza napisał Kiera, że są na pożegnaniu jakiegoś oceta. Znam go, ale nie osobiście, słyszałem o nim i wyobraźcie sobie, że patrzcie, że mają taką imprezę i nie musimy się już martwić o spanie, bo przyjechaliśmy sobie tutaj do nich. Mają namioty, mają imprezkę, my właśnie się tu rozbiliśmy. No czad, po prostu czad. W ogóle patrzcie, jakie są okoliczności przyrody. Jeziorko, góry. Nie mam pytań. Zapowiada się chyba fajny wieczór.
To akurat mamy po dwie, nie? No. To już to mogę trzymać. Co? Będziemy piec.
GoPro zawsze ma problemy z nagrywaniem w nocy chyba, nie?
No, to nawet
Ona ma słabą reakcję na światło. W każdym razie, no, jak nie widać, to ja wam powiem, zajebiście tu jest. Siema, to znowu my. Tak wygląda nasze biwakowisko nad ranem. Jest tu sporo ludzi. Jeziorko wygląda przepięknie. Moi towarzysze podróży przygotowują jakieś śniadanie. No proszę.
Jajka się robią.
Zajebiście to wygląda. To wygląda tak zajebiście jak to jezioro i te góry, kurwa, dookoła. Coś pięknego. Siebie nie będę nagrywał, bo i tak przez ostatnie 2 tygodnie chujowo wyglądam, a dzisiaj rano to już w ogóle. Ale uwierzcie mi, że było fajnie.
Głośno.
Było głośno, tam jest namiot, w którym była impreza.
Popróbowaliśmy różnych trunków.
No, faktycznie.
Pomarańczówki, wiśniówki, nie? Co to było?
Wiśniówka, pomarańczówka, były takie jaja, no.
No.
Będzie?
Także
Będzie, co?
Będzie, zajebiście to wygląda.
było.
Kurwa, Łukasz, ale dojebałeś mi, wyjebałeś cały gaz chyba przez tą sekundę.
No.
Na Finglas dobijają do tych.
Weź sobie bułkę, tam jest przy namiocie i ten
Podjedziemy.
Dobra.
rozkrój. I do bułeczki do środka.
To idę jeść. Hej, to znowu ja. Minęło już 2 tygodnie od powrotu z naszej wyprawy. Mniej więcej tak to wyglądało. Chciałem tylko dodać, że nie mam nagranej praktycznie ostatniego dnia nie mam w ogóle nagranego. Dużo fajnych rzeczy się działo. Nie nagrywałem tego, nie wiem dlaczego, moja wina, nie wiem, po prostu jakoś straciłem zainteresowanie do nagrywania. A teraz żałuję, bo było kilka fajnych rzeczy i mogłoby to trochę wzbogacić ten filmik.
Praktycznie nasza noc w Killarney i cały powrót do domu. Mało co praktycznie mam nagrane stamtąd, nie da się nic z tego złożyć. Bardzo fajnie było w Killarney. Pozdrowienia dla Tomka, którego żeśmy tam spotkali. Podróżował sobie na GS-ie. Może kiedyś trafi na ten filmik. I pozdrowienia dla Kasi. <laughs> A, to długa historia. Jak ktoś będzie zainteresowany, jak mnie spotka, to może się zapytać. W każdym razie Kasia wylądowała nie w namiocie u Bartka, ale na namiocie u Bartka. Przypadkowo namiot nie jest w stanie już służyć dłużej Bartkowi. Także taka anegdotka. Bardzo fajnie było. No w sumie co? Przyjechali, jeździliśmy 4 dni, spaliśmy 3 noce gdzieś tam, mówię, jedna noc w B&B, 2 noce były w namiocie. Chyba zrobiliśmy tam coś lekko ponad 1800 kilometrów. Mega, mega wyprawa. Następnym razem jak pojadę, wiem, w jakąś taką fajniejszą podróż, wiem, że muszę wszystko nagrywać, bo nawet nie dla kogoś, ale dla siebie. Złożyć to filmik i gdzieś to tam zalogować sobie, zainstalować sobie, gdzieś tam sobie to umieścić na YouTubie. I po latach mi się wydaje, że będzie fajna pamiątka. Także co, motor już czysty, ja wypoczęty, dupa już nie boli, także wszystko jest ok, podróż była mega. Chciałem podziękować Sławkowi za organizację całego wyjazdu, chciałem podziękować Łukaszowi i Bartkowi za towarzystwo, pozdrowić Kasię, pozdrowić Tomka. I co, do następnego. Następnym razem może jak się uda coś wyjechać fajnego, to znowu będę nagrywał. Pozdro!